Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i kolejny odcinek mojego wideobloga, czyli szybkie, spontaniczne filmy bez przygotowania, bez jakiegoś wielkiego artykułu na blogu, po prostu krótki temat, krótka odpowiedź. Ktoś ostatnio napisał na YouTubie, czy może mieć swoją firmę, pracując jednocześnie na etacie. I myślałem, że jest to sprawa oczywista dla wielu osób, ale jak się okazuje nie i postanowiłem nagrać krótki odcinek właśnie wyjaśniający temat pracowania na etacie i jednoczesnego prowadzenia swojej firmy. I czy tak można w ogóle robić? No oczywiście, że można i powiedziałbym nawet więcej, że trzeba. Ponieważ jeżeli pracujesz na etacie, zajmuje Ci to powiedzmy czterdzieści godzin tygodniowo, oczywiście każdy etat jest inny, ale pracujesz w pracy na etacie, masz trochę wolnego czasu, to uważam, że warto pomyśleć o własnej firmie, o własnej działalności, ponieważ no dlaczego? Żeby się rozwijać, żeby robić coś ciekawego, coś nowego, ponieważ praca na etacie często no, no bywa różna w każdym wypadku, w wypadku każdego z nas, ale często jest tak, że ta praca gdzieś tam nas nie zadowala. I, i można szukać sobie pomysłu na siebie, na swoją firmę, na swój mały biznes po godzinach i raz, że będzie dla nas to dodatkowy zarobek z czasem, a dwa, że będzie to coś ciekawego, co da nam jakieś może po części trochę hobby i po części jakieś wyzwanie, które możemy robić właśnie po godzinach, co da nam nową wiedzę, nowe doświadczenie, nowy zarobek. I jak to teraz robić? Jeżeli pracujesz na etacie, na umowę o pracę, to w tym momencie, jeżeli ta umowa o pracę jest na stawkę, na kwotę minimalną, na minimalne wynagrodzenie, to w tym momencie bardzo dobrze, ponieważ no, prowad- koszty prowadzenia firmy wprawdzie nie są jakieś wielkie, ale jeżeli masz umowę na stawkę minimalną, to w tym momencie nie musisz płacić dużego zusu, czyli płacisz tylko ubezpieczenie zdrowotne, które wynosi bodajże trzysta dziewiętnaście złotych na ten moment. Oczywiście, jeżeli otwierasz swoją firmę bez pracy na etacie, to płacisz przez pierwsze pół roku też tylko ubezpieczenie zdrowotne, potem przez dwa lata płacisz mały ZUS i dopiero po dwóch i pół roku wskakujesz na ZUS duży. Ale jeżeli pracujesz na etacie, to możesz bez końca płacić tylko ubezpieczenie zdrowotne, czyli tak naprawdę koszty Twojej firmy to będzie właśnie trzysta dziewiętnaście bodajże złotych plus ewentualnie jakieś biuro księgowe i to będą Twoje koszty takie podstawowe prowadzenia firmy. Jeżeli to będzie jakaś prosta działalność po godzinach, to wtedy no jest to opłacalne i nie ma tych kosztów dużych, zdecydowanie warto to robić. Ja pracując jako kelner, jako menadżer, czyli były to prace na etacie, zacząłem ze swoim biznesem online pracować nad Amazonem, publikacja książek, potem był blog i było to z początku nie tyle moje hobby, bo traktowałem to poważnie, ale było to coś ciekawego, co mnie kręciło, co było jakby przeciwieństwem pracy na etacie, która była ok, ale swój biznes po godzinach kochałem, uwielbiałem, kręciło mnie to maksymalnie i pomogło mi to z czasem, bo trwało to kilka lat, żeby nie było. Ja pracowałem kilka lat Równocześnie na etacie oraz jak, jako na etacie jako kelner menadżer restauracji, a pod, i jednocześnie tworzyłem swój biznes, który dopiero tak naprawdę po latach dał mi jakiś kapitał, który dał mi bezpieczeństwo, dał mi potem już regularne przychody miesięczne i to pozwoliło mi odejść z pracy na etacie. Także uważam, że warto próbować swojego biznesu online, czy w ogóle biznesu, przepraszam, po godzinach, tworzyć swoją firmę na początku stopniowo, ponieważ czasem poza jakimiś zarobkami, doświadczeniem i wiedzą może dać nam to po prostu nową ścieżkę kariery zawodowej, tak? Cokolwiek to będzie. Możemy całkowicie się przebranżowić, tworzyć coś nowego lub nawet możemy stworzyć swoją działalność po godzinach, w zależności od tego, co robimy, związane z, z czymś związanym z tym, co robimy na etacie, tak? No są osoby, które wykonują jakieś usługi w swojej pracy na etacie, pracy jest mnóstwo, tak? I często robienie tych samych usług, będąc na działalności gospodarczej, może nam przynieść kilkukrotnie większe dochody, tak? Znałem pana kiedyś, jak pracowałem w restauracji, który zajmował się między innymi montażem zamków i różnymi pracami, powiedzmy, jakimiś konserwacyjnymi. I nie były to ciekawe prace, ponieważ ten pan wymieniał zamki, jakieś pompy do toalet i tego typu rzeczy, ale miał kontakty z firmami, które płaciły mu po prostu jako firmie i ten pan zarabiał chyba z dziesięć czy dwadzieścia tysięcy na miesiąc. I robił po prostu pracę, które wymagały jakichś oczywiście umiejętności, ale robiąc te same rzeczy na etacie zarobił może by trzy tysiące, a robiąc to na działalności gospodarczej zarabiał dwadzieścia, dziesięć tysięcy. Zarabiał bardzo dużo, ponieważ troszeczkę mieliśmy czas spędzony razem i dużo mi naopowiadał się na temat tego, ile zarabia. Także jeżeli wykonujesz jakieś usługi na etacie dla pracodawcy, zastanów się nad tym, żeby może wykonywać te usługi po godzinach. Ostatnio był u mnie też pan elektryk, który pracuje na, na etacie w korporacji, w dużej korporacji, zarabia bardzo dobrze, ale jego pasją, jego hobby jest elektryka i ten pan pracuje, ma firmę oczywiście i dorabia sobie i pracuje dość konkretnie po godzinach jako elektryk i pan przyjechał wieczorem, wymienił mi gniazdko do internetu i zarobił sobie tam troszeczkę pieniędzy, ale obsługując takich dwóch klientów wieczorami, gdzie czas poświęcony na to jest może godzina czy dwie, on zarabia sobie drugą pensję do swojej pensji w korporacji, tak? I jasne, że robi to, co lubi, ale jest pracowitą osobą, zarabia dwa razy więcej, pieniądze przeznaczone może zainwestować, może kupić sobie coś, może jechać na wakacje z rodziną, ale chcę Ci w tej chwili pokazać, że warto stworzyć swoją firmę po godzinach, jakakolwiek ona będzie, czy to będzie właśnie Twoje hobby, biznes online, czego ja uczę, czy to po prostu coś, co robisz już na etacie, da Ci to większą swobodę, większą pewność siebie, większe możliwości, ponieważ jeżeli nawet jako firma możesz robić o wiele więcej w pracy na etacie, tak naprawdę za Ciebie są decyzje podejmowane, jako firma możesz robić o wiele więcej i decydować o swoim losie, planować i wyznaczać sobie cele i swoje życie zmieniać, także Można swoją firmę założyć po godzinach i powiedziałbym więcej, że trzeba. Dzięki wielkie za oglądanie, daj łapkę w górę, subskrybuj, zapisz się na darmowy kurs biznesu online i Amazona. Dostaniesz wtedy dostęp do newslettera również i będę Cię informować o nowościach na moim blogu. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Cześć!